Tutaj to miejsce wywołuje w nas jakieś dziwne uczucia. Jakie to uczucia?
Tak. A u mnie były jakieś uczucia, że...
Strachu i przerażenia.
U mnie to były uczucia dziwnych rzeczy.
Patrzcie na to. Patrzcie na to. To jest dom pomalowany przez
Dwoje mam rzeczy o tu
pomalowany przez zombiaków.
dwoje, dwoje zaczynam myśleć o, o rzeczach, które nie są, nie są nojame.
O rzeczach, które nie są normalne, zaczynamy myśleć tutaj.
Tak, zaczynam myśleć jak zombie, jestem głupi jak zombie.
Tak, nie, absolutnie. Kaziu jest mądry i wspaniały.
Tak, bo tu w tym miejscu ja jestem jakiś głupi.
I walczy z zombiakami i ze złem tego świata.
Nie wiem, nawet nie.
I walczy, o, walczy z takim głupim zaśmiecaniem środowiska. To mogły zrobić zombiaki. To nie jest możliwe, żeby ludzie to zrobili, tak?
Możliwe.
Hm. No są też tacy.
Patrzcie, tutaj nawet jest to.
Popatrz.
Ej, ludzie, ludzie, tutaj musimy zaglądać.
Chodź.
Co? Jakie tam są rzeczy? To miejsce wygląda jakby, no bo tam to, to miejsce wygląda tak spokojnie. No bo tam są ubierania.
Tak, jak miejsce.